Krótkim, no ale stres był ogromny, bo naprawdę jednak to się tak wydaje, ale dużo publiczności. E, no ja jako jeszcze tak nie do końca doświadczony zawodnik, no to jednak się troszkę stresowałem. Wiem, jak było po, na, na skokach, że też na początku wielki stres i dopiero z czasem to przychodzi, że się człowiek coraz pewniej czuje i, i takimi rzeczami się nie przejmuje. Ale wydaje mi się, że całkiem fajnie pojechaliśmy. Bardzo, bardzo tak stabilnie, nie było żadnych jakichś tak e, no, głupich ekscesów. E, trochę ciężka trasa już później była, bo były dosyć mocne kolejny wyjechane na zakrętach. Trzeba było uważać, żeby tam gdzieś na bok nie, nie zabrało, a ja mam zdolność do tego, więc starałem się naprawdę spokojnie w te zakręty wchodzić. I myślę, że całkiem przyzwoity ten czas, bo jedenaście pięćdziesiąt chyba siedem albo dziewięć. To wydaje mi się, że może się udało nawet po tym prologu w tej dziesiątce być, tak jak sobie marzyłem. I to będzie bardzo ciężki dzień i to nie tylko fizycznie, ale wydaje mi się również, że e, psychika i to, że, że takie długie te odcinki, no to są takie odcinki już bardziej dakarowe.